Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. A brojlery to do jedzenia nie trzeba namawiać. Ile by nie dał, co by nie dał, wszystko zjedzą. One przy korycie i przy wodzie tylko muszą być. Ludzie. Z ust sobie wybierają, z dziobów. Niektóre to już takie, nie wiem, dwa i pół, trzy kilo bym powiedział. A niektóre, jak ta środka, to to ani pół kilograma nie ma. O, tam gość leży z jakąś nogą z efektem ubocznym. <laughs> Gdzieś mu na bok uciekła. Ale cały czas przy korycie. Także jemy, rośniemy. Dzisiaj ziemniaczki z płatkami owsianymi. Taka repeta na wieczór. Pozdrawiam.